A więc hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku zrobimy sobie od narodzin aż do śmierci Terizinozaura, czyli dinozaura, czyli dinozaura, który był z pazurami, taki ogólnie, taki, taki dość silny. Wiadomo, zasady to jak przeżyje sto lat, to jest wolny, jak nie przeżyje sto lat, a nie przeżyje sto lat raczej, to nie przeżyje, umrze. Chodzi. Taki piękny. <laughs> No i fajnie wyszedł. Tutaj jeszcze jakiś umarł. Tutaj dużo śmierci się dzieje. Pięknie. Świetnie. Aksamitnie. Yy, Terizinozaur, nazwijmy go... Mm. Eh. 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 Kokos. Więc Kokos. Kokos został ulubionym dinozaurem, żebym go mógł rozpoznawać. I postanowił, że się napije, na, na, napoi. Napoi się różnych, nie wiem, ja, wydaje mi się, że to ma co najmniej milion bakterii w tym <laughs> odcinku samym, ale co tam, co ja tam, może, może więcej, może miliard, nie wiem. Dużo bakterii na pewno ta woda ma, patrząc na... A w ogóle te się nie lubią z tym, więc one będą się mogły bić. Ej! Nasz tutaj <laughs> terizinozaur Kokos. Y... Hm. Zbliżył się do... Jezu, jaki on jest piękny! Do Suchomima, który oczywiście Suchomim żyje na bagnach, więc to jest teren bagien. Tu jest teren... <laughs> Kokos wszedł na bagno. Czy Kokos będzie chciał pokazać tutaj, że on jest alfą? Jezu. Dwa dinozaury silne dość obok siebie. Prze- przegonił go z bagien? No to wychodzi, że go trochę odda. A chociaż... Nie, nadal jest na bagnach. To jest granica bagien, ta rzeka. Po tej stronie są bagna, po tej nie. No to tak. <laughs> Tak na bagnach woli zostać. No spoko, spoko. Może tu trochę pożyje. Chociaż na bagnach jest jeszcze paru niebezpiecznych drapieżników. Niektórzy bardziej, niektórzy mniej. O, ale to... Dobra, ten obraz wygląda pięknie. Mnie to kupiło. Jeszcze tamte dwa, nie Baryonyx, tylko Suchomimy siedzą w ogóle chyba... W ogóle dzisiaj był chyba update do tego, jak ja to nagrywam. Albo... No, wydaje mi się, że był update do D I L A. Z Dinkiem jakimś. Chyba z tym Majazaurem?
Więc w ogóle <laughs> nie poczułem, że dodali coś, co by mnie interesowało w inny sposób niż gonienie tego jako karno czy inny drapieżnik. Kokos, Kokos zabił tego pana w sekundę. Dosłownie to nie była nawet walka, on podszedł i koniec. Także Kokos jest, Kokos jest w formie. Kokos będzie chyba teraz musiał czekać na kolejnego przeciwnika. O! <laughs> Chyba ktoś tutaj wykrakał coś. No to się spotkali. Pierwsza walka... O Jezu, jak on ma fajną... <laughs> Nie no, Jezu, tutaj taka różnica wzrostu. Ciekawe, po którym hicie padnie. Okej, pierwszy strzał. I jeszcze się trzyma. <laughs> Drugi s-... Aha. Okej. Okej. Z <laughs> biomu leśnego. Dosłownie wbiegł na bagna, żeby się po-, pożywić oto tym y, Baryonyxem, który został wcześniej zabity. A tam jest nasz Terizinozaur. Ten ma sto H P, okej, czyli on jest, on jest, no tak, moim zdaniem to trochę ryzykowne. A sobie poleżą razem. Na pewno, na pewno nic się złego nie... <coughs> Na pewno nic złego się nie, nie s-, O! <laughs> Któż by się tego spodziewał? Na pewno nie ja. No, ktoś do mnie pisze jeszcze. Na Discordzie. Ale nie wiem, kto mógłby do mnie pisać, bo w sumie do nikogo nie pisałem. Hmm, okej. Pewnie kaczucha. O, pewnie sobie potańczą i zostawią się. No właśnie. No cóż, no pewnie się i tak będą bić potem. Chociaż może teraz? Nie, jeszcze nie teraz. O, może tym razem może się będą bić? Proszę. No biją się i znowu nasz zaczyna walkę i w ogóle on jeszcze ani razu nie do-, dostał już. Z... O Boże. Jak on... On mieli... On ich wszystkich mieli. No i wygrał tą walkę. Nie wiem, czy on nie sprawił, że ten umrze. Dobra, sześć H P. Być może on jeszcze go pokona. Ale na niego to coś większego by musiał chyba pójść. Żeby cokolwiek mu zrobić. O, o, <laughs> a, Allozaur ucieka z, tery-, z terytorium Therizino. Stwierdził, że nie, to się nie godzi. Nie dziwię mu się. On...
On umrze. <laughs> Oficjalnie dokonuje powoli swojego żywota. A nawet nie tak powoli, ponieważ będzie w tej chwili za raz, dwa i za trzy i też za cztery i za pięć, sześć, siedem, osiem. osiem sekund będzie martwy. Oczywiście o to mi od samego początku chodziło. To nie tak, że zacząłem li... Nie, nie myślcie o tym nawet. A to jest nasz oto wspaniały zwycięzca, który nie przegrał ani jednej walki i zabił już dwa dinozaury. siedem lat. On żyje w takim luźnym spokoju. Nawet spinozaur tutaj go nie gryzie. Chociaż ten spinozaur jest już prawie martwy, bo nic nie umiał sobie znaleźć na czas. No cóż, no teraz to już nie ma najmniejszych szans z Therizino, więc myślę, że ten Therizino ma takiego farta. No, nierealnego farta ma ten Therizino. Naprawdę. I teraz sobie biegnie. I pewnie uciekł od tego i ten zanim tutaj... No... Nie wiem, czy on ma nawet jakikolwiek sens, żeby na niego akurat napaść. No, on umrze. Cóż, trudno. A jednak dwa spinozaury z bagien, taka, taka rodzinka, takie duo, no trochę się zbliżyła do, do naszego kokosa. Tutaj sobie piją spinozaury i są coraz bliżej naszego kokosa, który tutaj oczywiście terizinozaur lat, lat siedemdziesiąt sześć, zostało mu dwadzieścia cztery lata z moich obliczeń, żeby przestać być zagrożonym. Tutaj jeszcze lecą takie małe stworeczki, które są pożywieniem dla innych stworzeń. Może będą stanowiły jakiekolwiek zagrożenie dla mniejszych stworków. Może? Wydaje mi się, że nie. Bo to jest takie coś. Bardzo ciekawie wygląda. Czy Okej, może to przeżyje? Chociaż nie wiem, no. To jest wyższe. Uderzył go. <laughs> O kurde. Czy Therizino jeszcze uderzy, czy się rozejdą? Uderzył. Oj. Nasz... Przeżył. Ale został pokonany.
No bagna to akurat są bagna, żeby se zapolować. Ale tutaj jest jeszcze inny terizinozaur, który <laughs> pewnie jest bardzo stary. O Boże. Tak. Jest bardzo stary. Więc no. On może sobie nie poradzić z nim, bo ten jest full. Również T-Rex. Okej, czyli nikt z tych nie umarł. T-Rex. To jest rewanż. On ma High Granda. High, y, tfu, High Granda, co ja gadam. <laughs> Nowy drapieżnik walczy z naszym terizinozaurem, który ma dwanaście lat do osiągnięcia wieku, w którym opuści to miejsce. I wygrał. Ile? O Boże! I on traci H P, bo jest chyba głodny. O nie. On? On to najprawdopodobniej wygra. sto lat. <laughs> Przeżył sobie sto lat. Patrzcie. Nawet sto dwa już. I myślę, że powinniśmy z racji już to zostało obiecane tego dziada uspokoić, czyli uśpić i przetransportować. O, tutaj był wcześniej inny dinoch, ale z nich sobie tu posiedzi. Tylko gdzie to? O, to ton. Miał parę walk. Miał parę niebezpiecznych. I sobie poradził. Więc zasłużył na odpoczynek.
Mhm. Więc jak sobie tutaj wleci, no to ma nawet kuskę do, do gadania, to i to roślinożerne, to i to ma e, jakieś bronie, kuska ma różki, ten ma pazury, więc się może dogadają. Wielkościowo trochę się różnią, ale tam drobny szczegół. A wy, jeżeli dotrwaliście do końca, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja was żegnam, piszcie, co chcecie oglądać, co mogę poprawić i cześć.